Uważa, że koronawirus to fikcja. W efekcie na pół roku straciła prawo do wykonywania zawodu. Lekarka z Lądka Zdroju została ukarana przez Dolnośląską Izbę Lekarską. Marcin Moneta.
Mamy do czynienia z pandemią strachu, a nie pandemią koronawirusa, uważa doktor Anna Martynowska z Lądka Zdroju. Jej zdaniem ludzie zostali poddani manipulacji, w wyniku której wmówiono im istnienie fikcyjnej choroby, a pod nazwą koronawirus kryją się zwykłe infekcje dróg oddechowych.
Jest to pranie mózgów i tak lekarze się poddali temu praniu mózgów, że to są tacy ludzie jak każdy inny. Co to jest za choroba? Ja mam takie pytanie, czy widział pan grypę bezobjawową, katar bezobjawowy, anginę bezobjawową? Nowe pojęcie w medycynie.
Codziennie podaje się jakieś liczby właśnie osób, które zmarły, więc skąd się biorą te, te dane?
A zwrócił pan uwagę na wiek tych osób, które umierają, które są podawane i taki drobny szczegół, że wszystkie miały choroby współistniejące. Czyli co to znaczy? Ludzie umierają na starość, na raka, na powikłania cukrzycy, różnych innych chorób, ale wymazano im kowida. Te zgony są kwalifikowane jako zgony na kowida.
Doktor Martynowska podzieliła się swymi poglądami w internecie i właśnie ta sprawa skłoniła Dolnośląską Izbę Lekarską do wszczęcia wobec niej postępowania i zawieszenia w prawie do wykonywania zawodu.
Stwierdziliśmy, że pani doktor no, nie postępuje zgodnie z zasadami sztuki medycznej, nie stosuje wiedzy opartej na nauce, tylko głosi jakieś swoje teorie, do tego szkodliwe dla jej pacjentów, ponieważ między innymi namawia pacjentów do nienoszenia maseczek.
Doktor Martynowska uważa, że kara nałożona przez Izbę to próba zakneblowania jej ust.
Izby lekarskie zrobiły krzywdę nie mnie, tylko moim pacjentom, bo ja mam urlop. Natomiast oni zostali na lodzie. Inne przychodnie pozamykane, bo ten y, zabójczy katar. Co oni mają teraz robić?
Dolnośląska Izba Lekarska odpowiada, że kara musiała być surowa, ponieważ chodziło o odseparowanie doktor Martynowskiej od pacjentów. Jednocześnie podkreśla, że może być ona złagodzona, jeśli doktor zmieni swoje postępowanie.
Musi niestety pójść po rozum do głowy. Poglądy może mieć, natomiast postępować musi zgodnie z zasadami sztuki medycznej, no bo inaczej no, medycyna byłaby żartem w takim wykonaniu.
Doktor Martynowska odwołała się od wyroku sądu lekarskiego, jednak podkreśla, że swoich poglądów ani stanowiska na temat koronawirusa nie zmieni.